Ja mam całe życie Zeza.
Pierdolę. Ale ta gra jest popierdolona.
Nie! Nie! Słuchaj mnie, witam, dzień dobry wszystkich serdecznie na dzisiejszym live streamie. Chciałbym pozwolić pozdrowić szczerze, z całego serca pana Cwel Babikowaty,
Tam, tam, i tam.
Hello!
Pieczara mordeczko, Czachę, który tu później wbije,
Siemanko, z tej strony Pieczarson, a dzisiaj pokażę wam odcinek, jak skonstruować wózek.
Fufiniego,
Cześć!
Bartka, no i przede wszystkim Jaworka, nie? Moja mordeczka. Przemkowi chuj w dupę, tak dla zasady, lubię go.
<laughs>
Hehe, hehe. Ale lecimy dać ready, pany.
Węgorz w dupę, Tomkowi.
Ja nie, nie zaprosiliście mnie.
No jesteś tu ktoś za... Ej, czekajcie, mam kogoś w lobby, a tu nie ma.
No przecież jesteś.
Bez kitu, a ty jesteś poza tym. Czekajcie, zrobię nowe, zrobię nowe, zrobię nowe.
A, no a mnie nie ma w lobby.
Słuchajcie.
Kurwa, jak ty kucasz?
On tylko, on, on na narko, on na narko.
Ja nie chcę donate, tylko suby, tylko suby.
On na narko da.
Nie no, na rozwój postaci, nie?
Wszystko. Tak, mhm.
On, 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 on.
<laughs> Post, rozwój postaci. O kurwa.
Co tu się kurwa dzieje?
Ła! No funfel ty cwelu, czemu wszyscy we mnie celują zawsze? <laughs>
Jechać z tobą, no.
A ty kurwa z tą tą... Dobrze wyglądasz. Ej, szkieletor i ten i Fufini wyglądają podobnie.
Łe. How did you do that? How did you do that?
Wszystkich rozjebałem. Jak widzieliście to? Wszystkich rozjebałem tą bronią. Nie, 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 nie.
No bo się pocisz, kurwo.
No nie, nie podnieś.
Chodź tu.
O! Lak jak chuj z mojej strony. Oj.
Oła. Wytrącił mi brońkę.
Ja pierdolę!
Łeb.
O! Lop tap. Jakby to siadło.
No, no kurwa. Jaki... Eee, C-word, sorry. Sorry, to jest klik?
Możesz mówić, to jest kick. To jest kick, można wyjebane, jebać!
Jebany.
Nie no, już styka, już styka. <laughs> Nie przesadzę.
Fuck. Fuck.
Nie no nie. <laughs> Agartha wzywa.
Kill the Jews, kill the Jews.
Pierdolić Żydów.
Mam cię w końcu. Let's go. <laughs> Zaryczał.
Au, w dupę mnie poszczeliłeś.
Uuuu!
<laughs> Podobała mi się ta reakcja.
Po mnie.
No jakim cudem? I czemu wy mnie fokusujecie wszyscy?
Jak on w powietrzu to robi w ogóle?
Ej!
Odbiłem mu się na głowie!
Ej, Chariel, o, weź mnie obserwuj. Patrz, gdzie ja jestem. <laughs>
Gdzie ty jesteś? Jak ty tam wlazłeś? Co ty zrobiłeś?
No nie wiem. No nie powiem ci, ale no nie mogę stąd wyjść.
Wbugowałeś się beczką, wbugowałeś się beczką. A nie, wskoczyłeś tam.
Nie, nie, nie. Nie skoczyłem.
Wyjdź stamtąd teraz, jak ty tam wla... What? Lol.
A, da się tam wejść. Zasurfować.
LOL. Funfelco.
Zdrowia.
Nie ukrył. Jaki kondom ogólnie.
Aż tak mamy tryhardować? O dobra. Ej, zajebista mapa. Siema.
Hello guys. Ej, dobra, ej, dobra, nie ruszajcie.
No!
Ej, dobra, nie ruszajcie się!
Hello, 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 hello.
Żartowałem, żartowałem, żartowałem.
Nie wierzę.
No dobra, kurwo jebana! Se jebał.
Too easy. Moje ma to jest moja mapa, to jest moja mapa.
Nie, on nie wygrywa. Nie może wygrać.
Pa, jak za mną gonią. Ten na górze siedzi. Ała! Jeden na jeden zostało. <laughs> Fufin, jaki tryhard się zrobił, ej.
No, nawet się nie odzywa.
No.
Wziął siura do mordy, zagryzł i tryharduje.
Dawaj go, Bobek.
Ja pierdolę! Widziałeś, co odjebałem?
Nie widziałem. Patrzę na Fufiniego.
Ale ko, ale porównaj sobie kamerkę
O!
No ja kurwa cudem!
Koko a Bobka.
No, no, no.
Kurwa!
Bobek tak płynnie chodzi, a Koko teleporty napierdala.
Nie. Bo ja, bo ja lecę lewo, bo ja lecę lewo prawo, po prostu.
No!
Nie, ty po prostu lagi masz.
No, ty masz lagi.
Ja nie mam żadnych lagów.
Masz chuj lagi.
Tak, gierkę.
Chuj lagi masz.
No ale ja mam gierkę, kurwa, no to pierdolę.
Co się odpierdala?
To was jebać, kurwa.
Ło! Ło, w ogóle jakby rozjebał.
Nie chyba kurwa. No i patrz kurwa na to, nie? Ja pierdolę! Ten tak u góry tam. <laughs> Łeb.
Ale dobry kurczak.
Krzyczę głośno jebać Żydów, królów to wszystkich.
Gotcha, bitch.
<laughs> Się zakręciłem.
Żydzi to je...
<laughs>
Raz, dwa, odcinają se kuta.
Nie rozumiem, co macie na myśli płynną, płynną kamerę.
No.
Jak napierdalam lewo i prawo?
Mordo, bo każdy normalnie lata, a ty nam normalnie teleportujesz się.
Mam kogoś. Mam Fufiniego.
No to nie wiem, to nie jest moja wina.
<laughs>
No bierz!
Zacznę szczekać. Bachał zacznie szczekać. O kurwa, siema Bachał. Daj followa Bachał. <laughs> Jo Bachał, czaisz na streama wszedł.
Wahał jest? Nie wierzę. Ej, trampolini mi wypadł. On ma tego.
Trampolini, krokodili.
Zajebał.
Nie, on ma A A dwanaście.
No a ty kurwa, Fufiniowska. <laughs> Hahaha, dzięki Bachał. Snoop Dogg, Snoop Dogg! <laughs>
No ile ty masz kurwa H P?
O, G G. G G. On ma najlepszą broń.
No.
Ło,
O, pod, so
Żartowałem.
skontrował!
pod sobą miał, dobrze.
Zajebiście!
Nie ma filmy. Co to jest? Ej, bo to nie mam, bo...
Nie!
<laughs>
Nie mogę, co się dzieje, czego?
Ile tu ich leży?
Triple A dwa. <laughs>
O Boże, ja mam takiego zeza!
No, był zezik, był zezik.
Ja mam całe życie zeza.
Pierdolę. Ale ta gra jest popierdolona.
Nie! Nie! Aaaa! Aaaa!
I jak się drą, kurwa, jakby kurę, kurę.
Co się stało? No bo to tu się wydarzyło, nie masz... O kurwa, nie masz pojęcia, co tam się wydarzyło.
Ja nie mogę, nie? Ta gra jest tak popierdolona.
Ja, ale Jawor, kocham cię, to było piękne.
Za dużo emocji, kurwa, jest w tej gierce.
<laughs>
Się za dużo dzieje, po pierwsze.
No.
Za dużo bodźców mamy.
No czemu nie mogę ślizgnąć, kurwa?
O.
E, włosy straciłeś, nie masz włosów, Jawor.
No, no on gubi włosy, on gubi włosy, chyba jak do niego strzela.
Właśnie ty też!
No co ty? Kurwa, same pistolety mam jebane, a ten ma pompę, kurwa.
Bo pompa jest w jednym miejscu.
Dobra, zamykam okno, bo tu kurwa...
Trzeba, trzeba, trzeba spawna mieć dobrego. Ta mapka to strasznie zależy od spawna właśnie.
No co się stało?
Na tej mapce.
Remis, remis z Fufinim.
Teraz znowu mam tu.
No do mnie strzelają, kurwy, wszyscy.
Ue, ty ma pompę.
Z tą pukawką!
O, <laughs> spadłem.
<laughs> No!
Ja pierdolę, nie ma mamo!
Mina, mina.
Ja pierdolę. Przytrzymać sla- slajda musisz dłużej. Pod tamtymi tymi. Jak coś. Bobek.
No strzelam.
O! Da się na... żeby... Nie. Żeby z first person oglądać?
O, ja pierdolę.
Nie wiem.
Nie mogę, nie?
No ja oglądam z trzeciej osoby. Mam ustawione, że z trzeciej.
Ale mi ja nie chcę, że z trzeciej, tylko chcę z pierwszej, o to mi chodzi.
Z tym to chyba lipa.
O, tu jest ma...
Co mi spierdalasz?
O, kogoś zabiłem.
No ty... Szczerze? Ciągnij fiuta, Wentek.
No.
A co?
Zabijesz mnie. No ja pierdolę! Kurwa! Co tu się dzieje?
O! O!
Wiem.
Drugi, no nie! Nie was! <laughs>
Co tu się dzieje?
Nie wiem, ale piękne to jest.
Co tu kurwa obwarzanki jadł?
O!
No nie, no i ten co idealnie rzucił.
Kobi!
Perfekcyjnie było.
Kobi! Wszystkich was zagranatuję.
Handę granatę. O, siebie, siebie prawie zabił.
O, tam jest.
To było close, nie?
Kurwa, przecież ja strzelać nie umiem.
<laughs> A, mnie się trafić nie da. No jakim cudem mnie dostał? Człowiek się poce. Nie! Close. Ale dobre to było, widzieliście, widzieliście ten movement?
Mhm.
O! Close, wyskoczyłem z tego prawie, czaisz?
A.
O milimetr, fuck. Ale to idzie mocno. <clears throat> A Fufini gdzie lata? Jak ty się tam wjebałeś? A, już widzę, jak się wjebałeś. O kurwa.
Nie. Aj, nie, nie, nie.
Haha.
Ile ci zostało, jak kupułem tym?
Nie wiem, trzeba do czterech się gra ogólnie tutaj. Ej, ale ta gierka jest taka kurwa zajebista, nie? O!
No człowieku, O P W jest.
S- Jeszcze dwa na dwa to już jest, to przechodzi na next level, nie? jeden na jeden to było fun mega, ale dwa na dwa to już wypierdala z butów, nie?
Nie no, to jest... Czterech to wszyscy na jednego, nie?
<laughs>
<laughs>
No dawaj, Koko!
To nie, że po prostu ścianę go odbijać, nie?
O! Ach, pierwszy podniósł! <laughs> Ale szczęśliwy jebany.